Baśnie braci Grimm, Chuda Eliza, czyta Paweł Głos A I, wygenerował Kapi dwa tysiące jeden vel Agorek, tekst został zaczerpnięty ze strony grimstories kropka com. Chuda Eliza była całkiem inna niż leniwy Henryk i gruba Kasia, których nic nigdy nie mogło wyprowadzić z równowagi. Eliza harowała od rana do wieczora i zadawała swemu mężowi, długiemu Leonowi, tyle roboty, że biedak musiał dźwigać więcej niż obwieszony jukami osioł. Wszystkie ich wysiłki były jednak daremne, nie mieli bowiem nic i niczego nie potrafili osiągnąć. Pewnego wieczoru, kiedy chuda Eliza leżała w łóżku, nie mogąc ruszyć ręką ani nogą ze zmęczenia, uporczywe myśli nie pozwalały jej zasnąć. Łokciem dała mężowi sójkę w bok i rzekła: Słuchaj, Leon, co mi przyszło do głowy. Gdybym znalazła jednego dukata, drugiego byś mi podarował, trzeciego bym sobie pożyczyła, a czwartego ty byś mi dał, wtedy mając razem cztery dukaty, kupiłabym młodą krówkę. Chłopu spodobał się ten pomysł i powiedział: Co prawda nie wiem, skąd mam wziąć tego dukata, którego ci mam dać, ale jeśli uda ci się zgromadzić tyle pieniędzy, żeby starczyło na krowę, to dobrze zrobisz, przeprowadzając swój zamiar. Już z góry się cieszę, dodał, że jak krówka się ocieli, to będę się mógł od czasu do czasu posilić łyczkiem mleka. Mleko nie będzie wcale dla ciebie, odrzekła baba. Dopuścimy do krowy cielę, żeby ją ssało i wyrosło duże i tłuste, a wtedy drogo je sprzedamy. No pewnie, powiedział chłop, ale trochę mleka będziemy przecież mogli sami wypić. To cielęciu nie zaszkodzi. Czy ty masz pojęcie, jak trzeba koło krów chodzić? Krzyknęła baba. Czy to cielęciu zaszkodzi, czy nie, ja się na to nie zgadzam i basta. Choćbyś stanął na głowie, kropli mleka nie dostaniesz. Nie dopuszczę do tego, żebyś ty z łakomstwa zeżarł wszystko, co ja z takim trudem zdobędę. Cicho bądź, babo, huknął na nią mąż, bo ci włożę kaganiec. Co? Wrzasnęła. Będziesz mi jeszcze groził, ty darmozjadzie, ty nierobie, ty nic poniu. Chciała go złapać za włosy, ale długi Leon zerwał się z łóżka. Jedną ręką uchwycił oba jej chude ramiona, drugą wcisnął jej głowę w poduszkę, pozwalając wymyślać do woli, i trzymał ją tak długo, aż znużona usnęła. Czy nazajutrz po przebudzeniu jazgotała dalej, czy też poszła szukać dukata, którego miała znaleźć, tego już nie wiem.